Uff. Ale się wyspałam. Co? Jest środek nocy? Jest jeszcze księżyc? Jest środek nocy. Obudziłam się w środku nocy. Sprawdzę, czy rodzice śpią. Rodziców nie ma? Dlaczego jest tak ciemno na dworze? Może wrócę jeszcze do łóżka. Fajnie było. No. Idźmy spać, bo jeszcze córka nas zobaczy. Czy to już jest dzień? Tak, to dzień. Sprawdzę, czy rodzice są w łóżku. O, jesteście. O, oni jeszcze śpią. Idę się ubrać. Jeszcze tylko ta spinka. No i jestem gotowa. Pójdę po cichu na dół. Może mnie nie zauważą. Tylko oby siostra mnie nie zauważyła. Sprawdzę, co dzisiaj na śniadanie. Co? Mama mi nic nie uszykowała? Jak ja teraz pójdę do szkoły? Przecież oni jeszcze śpią. A, muszę sobie uszykować niestety sama śniadanie. Nigdy tego nie robiłam, spróbuję. Cześć, siostra! Jezus Maria, wystraszyłaś mnie. Ty tu już jesteś od samego rana? No tak, ja wstałam o 5:00. Serio? No a co? Bawię się po prostu. A czy rodzice wiedzą, że jesteś tu na dole? No nie. <sighs> Serio? Nie wiedzą? A jadłaś już śniadanie? No nie, nie zrobili mi. Idę zapytać rodziców, kiedy zrobią nam śniadanie. Nie umiem robić śniadania. Może ci coś tam przygotuję. Spróbuję. Po 15 minutach. Siostrzyczko, chodź, przygotowałam ci coś do jedzenia. Dobra, już idę. Cześć. No cześć. Wygląda smacznie. Gdzie? Strasznie dobre. Dobrze, to idź się już bawić. Mhm, z chęcią. Pójdę już się bawić. Zmyję przynajmniej talerz.
Ach. Idę zapytać rodziców, czy już wstali. Albo w sumie zaczekam tu na nich. Nie będę sobie robiła, bo wiedziałam, że nie smakowało mojej siostrze. Więc nie będę sobie robiła obiadu. To znaczy śniadanie. Jestem już tak wkurzona na samą siebie. Nie wiem w ogóle, co się ze mną dzieje, ale przypomniałam sobie o szkole! Przecież ja muszę iść do szkoły. Muszę iść pakować plecak i lecieć, bo ja muszę iść do szkoły. Dyrekcja mnie zawiesi przynajmniej na tydzień, jak nie pójdę do szkoły. A jak się spóźnię, dostanę uwagę. No i jeszcze dostanę jedynkę za 3 uwagi. Czemu mamy takie zasady w szkole? Idę pakować plecak. Muszę się pospieszyć. Serio, rodzice jeszcze śpią. Muszę pakować plecak. Jezus Maria. Przecież ja się muszę spakować na jutro do szkoły. To znaczy na dzisiaj. Jestem już tak zamyślona. Muszę spakować sobie wszystko. Zeszyty, piórnik. Dobra, teraz muszę tylko dać go pod drzwi. Może spotkam nawet. Nie wiem, jestem taka już pomieszana. Spóźnię się całkowicie do szkoły. Dobra, trudno, wychodzę. I tak się spóźnię do szkoły. Tak, dzieci, i zawsze trzeba... Dzień dobry. Ja się chyba trochę spóźniłam. Tak, spóźniłaś się, więc siadaj do ławki. No dobrze. Dobra, i trzeba, wracając do tematu, trzeba być zawsze dla każdego miłym. I w ogóle. A tak to już macie przerwę, a po przerwie będziemy dokończać nasz temat. Ej, Ala, chodź na sekundkę. No. Mam plan, ale wyjdźmy na chwilę. Dobra. No, co chciałaś? Czekaj, zamknijmy drzwi. No bo ja chciałam ci coś powiedzieć ogólnie. No co? Chciałam ci powiedzieć, że ta dziewczyna, która teraz przyszła, no wiesz, ta Lisa, to ona mi się trochę wydaje taka dziwna. Może, no mam ochotę jej coś, nie wiem, podokuczać na przykład. No nie wiem. Dobra, spróbujmy, ale co niby zrobimy? Popiszmy jej zeszyt, dostanie jedynkę. I to będzie tyle na dzisiaj. No okej, to spróbujmy. Dobra, to chodź, tylko musi gdzieś pójść. Chodź, idziemy. Musi gdzieś tylko pójść. Może gdzieś pójdzie zaraz.
O, idzie gdzieś. Idzie gdzieś, poszła gdzieś. Dobra, to teraz zaczynamy akcję. Czekaj, nikt nie widzi? Dobra, piszemy. Ech, popiszmy jej zeszyt. Pani jest niefajna. I nie lubię pani. Ona to potem odda. I no, ja nawet nie dotykałam tego długopisu. Dostanie jedynkę. Siadajmy. Po prostu. Oddaję chyba już tą pracę. Skończyłam ją. Idę oddać pani. Proszę pani, mam ten zeszyt. Proszę sprawdzić, jaką ocenę dostaję. Co to ma być? Jedynka! Dostajesz jedynkę! Czemu napisałaś tu, że nie lubisz swojej nauczycielki? Pokreślałaś ten cały zeszyt? Co? Ale ja tu tego nie napisałam. Dostajesz jedynkę i uwagę za brak kultury. Nie potrafisz nawet normalnie się uczyć. Po co mi to zrobiłaś? Dostajesz jedynkę. Twoja mama będzie ciekawa, jak brzydko pobrudziłaś swój zeszyt. Za zeszyt pewnie też dobrej oceny nie dostaniesz. Siadaj do ławki. Co? Ale jak to? Nienawidzę tego dnia. Idę do domu. Proszę pani, boli mnie brzuch. Idę do domu. Dobra, to idź. A ja dalej będę prowadzić lekcję. Przynajmniej bez ciebie będzie normalnie. Idę do domu. Trochę mi jej szkoda. Jestem totalnie zmęczona. Co ja teraz mamie powiem z tą jedynką? Co ja jej powiem? O, idzie. Dlaczego dostałaś jedynkę? Co takiego zrobiłaś niby? Nie, nie, ja po prostu, no, jak ktoś mi pokreślał zeszyt, no i, no. Nie będę się tu słuchać twoich wytłumaczeń. Idź do spania, bo się robi ciemno. Już naprawdę, mam ciebie dosyć. Dlaczego ty taka zawsze musisz być? Idź już do spania. No, no dobra, to ja już pójdę do spania. Jezus Maria, musiałaś dostać tą jedynkę, jeszcze dodatkową uwagę dostałaś i teraz będziesz się nam tłumaczyć, że ktoś ci pokreślał zeszyt, tak? Pewnie jakiś sprawdzian, na którego się znowu nie nauczyłaś. Nie, to wcale nie tak. Idź już spać. I co ja mam teraz zrobić? Będzie znowu na mnie krzyczeć. Dobra, idę już spać, bo jest już naprawdę bardzo ciemno. Tylko wezmę sobie moją piżamę i odłożę moją opaskę w motylki. Pójdę już spać, bo naprawdę już nie mogę wytrzymać tego całego dnia. Chcecie part 2 tej historyjki?